Fajnie rowereczki jeżdżę. O, fajnie rowereczkiem jadę. Tak ćwiczę. Fajnie. <laughs> No, tutaj przyszłem sobie tego właśnie poćwiczyć, od tego rowerkiem jeżdżę. Fajnie, o. O, tak się fajnie jeździ. Teraz idę. Teraz tutaj. O. Tak sobie ćwiczę. To sobie tu przyjechałem. Jaka kondycja? Ma być kondycja. O, i teraz o, tutaj właśnie jestem przy tym. Jakieś ćwiczonka są fajne. I tak o, fajnie sobie obserwuję te takie ćwiczenia. No, dużo jest takich właśnie ćwiczeń. No, se tak o spacerkiem chodzę i, i postanowiłem, że sobie trochę poćwiczę. No, to tyle. Zapraszamy do kolejnego filmu.